Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest taki film informacyjny, może krótki, może nie, to się jeszcze okaże. Moi drodzy, dzisiaj, kiedy nagrywam, jest, moi drodzy, piętnastego marca, godzina dwudziesta jedenaście. Jest dwudziesta jedenaście w, w tej chwili, także postaram się, żeby ten materiał, materiał trwał do mniej więcej dwudziestu minut max, ponieważ tyle czasu mam. Słuchajcie, jest trochę rzeczy, e, które e, chciałem Wam przekazać. Mianowicie e, pierwsza rzecz jest taka, że e, część materiałów, które w tej chwili e, będą się na kanale pojawiać, znaczy, co już mówiłem chociażby w update'cie marcowym, to są filmy, które nagrałem chociażby w lutym, czy też e, przynajmniej te z początku marca, jeszcze tam mniej więcej pod koniec stycznia, czy też ogólnie w lutym. I w chwili obecnej też mam dla Was e, informację, że ja na-, nagrywam materiały, trochę już ich mam na-, nagranych, brakuje mi jeszcze dosłownie chyba dwóch albo trzech materiałów i potem znowu zacznę je wysyłać i one będą mniej więcej do około, no prawie że do końc-, do końca kwietnia, także e, trochę tych materiałów jest, wśród nich być może, być może, podkreślam, pojawi się recenzja książki, e, a właściwie dwóch książek, e, przynajmniej taką mam nadzieję. <clears throat> Bo jednej ksi-, jednej książki na pewno, ale druga, że tak powiem, wynika z niejako tej pierwszej. Mianowicie e, jed-, książką, którą na początku miałem zrecenzować, była, była ta. Ale przypomniałem sobie, że mam inną książkę o Waffen S S, a mianowicie e, książkę Chrisa McNaba e, o tytule Elita Hitlera, Waffen S S. I najpierw przeczytałem tamtą, żeby niejako mieć następnie e, podstawę do tego i powiem Wam szczerze, dobrze zrobiłem, że najpierw przeczytałem tamtą, a dopiero teraz zabieram się za tą. W chwili obecnej, moi drodzy, e, także na moment piętnastego marca jestem aktualnie na stronie siedemdziesiątej czwartej z Z ilu? Stu chyba ze stu osiemdziesięciu ośmiu, czyli no <clears throat> mniej więcej zostało mi jeszcze sto trzynaście e, stron do przeczytania. Raczej się wyrobię i prawdopodobnie będą dwie książki, będzie recenzja dwóch książek w jednym materiale. E, I teraz, moi drodzy, tak. Wracając do tej książki, ja już mogę wam powiedzieć, że jest to książka, która trochę tych błędów posiada, moi drodzy. Oj, jest to książka, która tych błędów ma e, dużo. Część z nich nie wiem, czy wynika z tłumaczenia, nie wiem, czy z przekładu, ale to, co ja w tej książce odna- odnajduję czytając, to jest po prostu e, hit, moi drodzy. Między innymi, e, chociażby na, mm, gdzie to w rozdziale trzecim, broń przeciwpancerna i przeciwlotnicza. E, moi drodzy, jest tutaj taki e, rozdział chociażby poświęcony, mm, tfu, przepraszam, nie, nie tylko poświęcony, ale jest e, roz... Tak, w sumie można tak powiedzieć. Roz, rozdział, który jest poświęcony e, wyrzutni, czy też właściwie granatnikowi Panzerfaust. I najlepsze jest to, że autorami tejże książki jest dwóch Niemców. I ci, i ci Niemcy, tych dwóch autorów, panów doktorów, doktor S. Hart i R. Hart, S to jest, nie wiem jakie imię, mogę strzelać, prawdopodobnie nie strzelę. S to może być, nie wiem, Zygmunt, a z kolei R to może być Reinhard albo jakiś tam inny Rainer. I ci panowie doktorowie, o, w, oni twierdzą, że w tej książce powstała w wyniku prowadzonych prób i prac badawczych powstała całkowicie nowa rakieta przeciwpancerna jednorazowego użytku, zwana potocznie Panzerfaust, chociaż oficjalnie określana terminem Faustpatrone. Ja ostatnio robiłem materiał na temat Panzerfaustów. Nie wiem, być może pamiętacie, być może nie, ale Specjalnie na potrzeby podręcznika broni do gry Call of Duty Classic przygotowałem sobie krótki spis na temat historii powstania Panzerfausta. I on wynika z zupełnie innej książki, którą już wam kiedyś pokazywałem, którą już kiedyś recenzowałem. Moi drodzy, mowa tutaj o książce Słynna e, broń pana Leszka Ehrenfeuchta. O pierwszej, pierwszym tomie słynnej broni, bo jeszcze e, jakiś czas temu wyszedł e, tom drugi, Słynna broń dwa. Również pana Leszka Ehrenfeuchta, która za jakiś czas pewnie będzie przeze mnie czytana i też pojawi się re- recenzja. I moi drodzy, w tejże, w pierwszej części słynnej broni była mowa o Panzerfaustie. I tam chociażby Panzerfaust wynikał z Faustpatrone. Tymczasem w tejże książce panowie Niemcy, bo inaczej będę ich e, nazywał albo Niemcami, albo doktorami, moi drodzy, uważają, że Panzerfaust to była nazwa potoczna, a prawdziwa to była Faustpatrone. Ja tylko zaznaczę, że Faustpatrone było najpierw, a potem powstał, e, następnie została zmieniona nazwa na Panzerfaust. I zarówno Faustpatrone, jak i Panzerfaust e, były nazwami oficjalnymi. Tylko że najpierw powstał Faustpatrone, a dopiero później powstał e, Panzerfaust na bazie Faustpatrone, który był rozwinięciem. O czym również powiedziałem wam w materiale na temat Panzerfausta sześćdziesiąt w podręczniku broni z Call of Duty Classic. Gdy tymczasem panowie niemieccy doktorowie uważają, jeszcze raz przeczytam, w wyniku prowadzonych prób i prac badawczych powstała całkowicie nowa rakieta przeciwpancerna jednorazowego użytku zwana potocznie Panzerfaust, chociaż oficjalnie określana terminem Faustpatrone. Rakieta przeciwpancerna Faustpatrone, potocznie zwana Panzerfaust? Serio? Hmm, zawsze mi się wydawało, zawsze uważałem, że Panzerfaust to jest raczej granatnik przeciwpancerny, a nie rakieta przeciwpancerna. Ale moi drodzy, idźmy dalej, ponieważ chociażby Panzerfa-, e, Panzerschreck, czyli e, co również e, wspomniałem w materiale na temat Call of Duty Classic, podręcznika broni. E, tutaj z kolei, moi drodzy, Panzerschreck e, jest, po, e, moi drodzy, jak to oni określili? Jest takie zdanie, nadali jej nazwę Panzerschreck, e, chociaż znana była powszechnie pod nazwą Ofenrohr. Ofenrohr, czyli rura od pieca. Otóż Panowie Niemcy. Obydwie nazwy były używane w tym samym czasie i obie nazwy odnosiły się do tej samej broni i obie nazwy były powszechne. Zarówno Ofenrohr, jak i Panzerschreck. Tyle, że Panzerschreck występował w niemieckich dokumentach, z kolei Ofenrohr nie. Co więcej, Ofenrohr był używany przede wszystkim przez żołnierzy. Po, tak samo jak chociażby e, z, słowo Panzerschreck również było używane między żołnierzami. A więc jedna i druga nazwa jest poprawna i jednej i drugiej nazwy używano powszechnie. To nagle z jakiegoś powodu panowie Niemcy uważają, że Panzerschreck e, nie był używany e, nazwą powszechną. Hmm, to ciekawe. Ponieważ dzisiaj raczej bardziej ko- kojarzymy nazwę Panzerschreck niż Ofenrohr. Z czego to wynika? Może dlatego, że równie często Panzerschreck było, e, było używane jako nazewnictwo i w dokumentach, a nie Ofenrohr? Ale moi drodzy, pewnie takich kwiatków znajdę więcej. E, tak jak mówię, jestem dopiero na stronie siedemdziesiątej piątej ze stu osiemdziesięciu ośmiu, więc pewnie więcej takich rzeczy zauważę. Ale chociażby kolejny, kolejna ważna rzecz, e, którą, na którą zwróciłem uwagę, to to, że jak jest mowa o sprzęcie zdobycznym, to najczęściej jest, moi drodzy, <sighs> używana nazwa niemiecka. Bardzo rzadko występuje tutaj nazwa e, nie, nie oryginalna, a więc nie niemiecka, gdzie jest mowa o sprzęcie, o jakimś pistolecie, karabinie maszynowym, o jakimś dziale przeciwpancernym czy haubicy, najczęściej jest w tejże książce używana nazwa niemiecka, a więc niemieckie oznaczenie. To przepraszam bardzo, czy w przeredagowaniu na język polski nie można było umieścić również nazwy e, oryginalnej? Jeżeli chodzi o rosyjskie działa przeciwpancerne, no to moi drodzy, e, tutaj nie wiem, e, czy znajdę na przykład e, oznaczenie e, francuskie działo polowe Canon D siedemdziesiąt pięć milimetrów M L E tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. To na całe, na całe szczęście jest e, nazwa, że tak powiem, normalna, ale moi drodzy, powiedzcie mi, co to jest? Podobnym zmianom poddano mniejszą liczbę sowieckich dział polowych wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, oznaczając je siedem przecinek sześćdziesiąt dwa centymetra P A K trzydzieści dziewięć R.
Czy ktoś może mi wyjaśnić na szybko, wpisać w komentarzu, o jakie konkretnie działo chodzi? Albo P A K trzydzieści sześć R. O jakie działo tutaj znowu chodzi? siedem przecinek sześćdziesiąt dwa centymetra P A K trzydzieści sześć R. Znaczy się, na całe szczęście, że grałem w trochę tytułów, przeczytałem sporo książek i mogę domyślać się, że chodzi o działo kalibru siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra, przeciwpancerne, e, chociaż e, Z I S jeden, czy o na przykład działo pięćdziesiąt siedem milimetrów, e, Z I S dwa. Tylko problem w tym, że większość osób, która będzie czytała tą książkę, nazwa niemiecka im nic nie, im nic nie powie. I to jest, moi drodzy, problem. To jest problem tej książki, ale to jest na razie, jak mówię, siedemdziesiąt pięć stron przeczytanych, także no więcej takich rzeczy, więcej takich kwiatków spodziewam się znaleźć, bo im więcej czytasz, im wie-, to tym więcej takich rzeczy się znajduje, na przykład skróty miny. Na przykład e, Shrapnel Mine trzydzieści pięć e, z reguły było oznaczane jako S myślnik mine. Tymczasem w tejże książce jest S M I trzydzieści pięć. S nie ma ża-, e, żadnego e, ukośnika czy, czy, e, czy myślnika. Nie, jest po prostu S, M i małą literą I oraz e, trzydzieści pięć. S M I trzydzieści pięć. No sorry, ale ja nigdy z takim oznaczeniem się w, nie spotkałem w żadnym opracowaniu. Tylko w tej. Tylko w tej książce spotkałem się z takim opracowaniem. S mine trzydzieści, S M I trzydzieści pięć. Z reguły to było S mine trzydzieści pięć albo R mine, czy, czyli Riegel mine, albo T mine, Teller mine, ale nie T mi, nie S mi, nie R mi. Kto to w ogóle pisał? Jeszcze raz. Autorami są Niemcy. Ale tak jak mówię i się powtórzę, siedemdziesiąta piąta strona, moi drodzy. I takie kwiatki już na początku? No halo, coś jest nie tak.
E, oprócz tego, moi drodzy, e, s-, e, grałem też w Sniper Elite Resistance e, na przemian z Call of Duty Black Ops sześć, gdzie no trochę rzeczy się też e, podzieje, trochę rzeczy też e, ze Splinter Elite e, nagram. I muszę wam powiedzieć, że jeśli chodzi o Sniper Elite, jest kolejny błąd, który mam personalny, tak jak chociażby w jednym materiale w-, mówiłem o tym, że nie bra-, który prawdopodobnie pojawi się chyba osiemnastego albo dziewiętnastego marca. E, będzie materiał, w którym to powiem wam, że z reguły nawet mimo tego, iż mam edycję Deluxe, no to nie mam pistoletu M tysiąc dziewięćset jedenaście i karabinu K R dziewięćdziesiąt osiem K, ale to nawet mogę przeboleć ten, e, bo jak to w końcu trafi do sklepu, to najprawdopodobniej jedną i drugą broń zakupię za jakiś tam, e, czas. Ale drugim, e, drugim poważniejszym błędem jest to, że na pistoletach ni-, e, bardzo rzadko, pomimo tego, że wy-, zostały wydane w międzyczasie dwa patche, kurwa, do tej gry, dwie aktualizacje, to, moi drodzy, nadal, niestety, e, nadal występuje ten problem, że niektórym graczom, i to mnie też dotknęło, nie zalicza, e, zabójstwa z ukrycia, czy też, e, chyba to w, w wersji angielskiej nazywa się, e, stealth kill, czy też bądź hide kill. E, nawet po-, pomimo tego, że przeciwnik z reguły nie powinien nas usłyszeć, to wchodzi to, moi drodzy, raz na piętnaście, dwadzieścia razy i trzeba po prostu żonglować broniami, przechodząc od stołu do stołu, od warsztatu do warsztatu, wymieniać bronie, zabijać trzech, czterech przeciwników do momentu, aż z jednego pistoletu nam nie zaliczy, bądź rewolweru. Eee, I to jest tak naprawdę losowe, na to nie mamy wpływu, no bo aktualnie w chwili obecnej mo-, mam zrobione jakieś powiedzmy trzy, trzy i pół pistoletu, medalu, medala na pistoletach i powiem wam, jed-, jeśli chodzi o jeden pistolet, to nie wiem, chyba przeszedłem cztery albo pięć misji i zaliczyło mi bodajże cztery albo, nie, przepraszam, nie cztery, e, dwadzieścia pięć albo dwadzieścia sześć zabójstw z, z ukrycia na pięćdziesiąt. W sześciu misjach, kurwa. Nie, wróć. Nie, w sześć, nie. Szóstą zacząłem.
To w pięciu misjach, moi drodzy. W pięciu misjach, gdzie jest ponad, no, powiedzmy do ponad trzystu przeciwników, zaliczyło mi tylko dwadzieścia pięć zabójstw, czy tam dwadzieścia sześć zabójstw z, z ukrycia. Ponoć jakaś aktualizacja była, która to naprawiała. Jak widać, nie naprawiła wszystkim. Mnie, mi to nie naprawiło w ogóle, ale nawet jeżeli przeciwnik jest nieświadomy, e, nie jest w żaden sposób zaalarmowany, no to niestety też zabójstw z ukrycia nie zaliczy. Cholera wie czemu. Dlatego też być może do momentu, kiedy nie naprawią, kiedy, e, wbiję medale na e, karabinach, no to prawdopodobnie wtedy sobie zrobię e, przerwę i odp-, odpalę Space, Space Marina dwa. Będę przechodzić, e, zbierał wszystkie znajdźki, a jeszcze zostały mi tam misje e, kooperacyjne do przejścia, także zacznę najpierw misje kooperacyjne, a dopiero potem e, będę zbierał znajdźki w kampanii. Także tak to, moi drodzy, wygląda na ten moment. Wow, udało mi się wyrobić w dwadzieścia minut, bardzo dobrze. Moi drodzy, to by było na tyle. E, taka dawka informacji, świeżych informacji, tak jak mówię, trochę rzeczy też e, do nagrania w najbliższym czasie będę dla Was miał. Muszę jeszcze nagrać ze dwa, trzy materiały, potem znowu będę hurtowo wysyłał. <laughs> Potem będzie przerwa w nagrywaniu i znowu będę, będzie nagrywane. Ale to jest na taki pół update, można powiedzieć, film in, in taki informacyjny. Jeszcze raz dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie. Do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym materiale na kanale, który mam dla Was przygotowany i pojawi się być może jeszcze dzisiaj albo jutro, względem tego, kiedy wrzucę ten materiał. Przypominam, aktualnie piętnastego marca jest godzina dwudziesta trzydzieści jeden. Ja lecę do roboty, Wy materiał widzicie szesnastego bądź siedemnastego. Trzymajcie się, pa pa!